Siemano, dzisiaj powiemy Wam, w jaki sposób zabrać się do trenowania biegania, żeby nie rzucić tego po dwóch tygodniach. Zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz. Dużo osób zaczyna biegać, no i po dwóch tygodniach rzuca, mówią, że bieganie nie jest dla nich i tak dalej, i tak dalej, ale to jest nieprawda. Często popełniają te same błędy i my dzisiaj o tych błędach Wam powiemy. Ja także byłem taką osobą, która nienawidziła biegać. Jeszcze pół roku temu nie przebiegłbym nawet ośmiu kilometrów, a dzisiaj jestem już po paru półmaratonach, także...
Dzisiaj już jest półmaratończykiem.
My zaczęliśmy biegać gdzieś na początku nowego roku, pięć i pół miesiąca temu. Bardzo szybko u nas ten progres szedł, oczywiście także bardzo dużo trenowaliśmy, to się znikąd nie wzięło. Natomiast to, że wytrwaliśmy w tym postanowieniu, to było tylko dlatego, że mieliśmy odpowiedni mindset i w odpowiedni sposób do tego podeszliśmy. Zaczynając od chyba najczęściej popełnianego błędu, czyli za mocne treningi od samego początku. To nie jest tak, że jak zaczynacie, to każdy trening to musi być rzeźnia, wracacie z biegu i czujecie się po prostu wypompowani z całej energii.
To jest chyba najważniejsze, żeby na początku trenować w taki sposób, żeby nawet wracając z biegu mieć lekki niedosyt, że na przykład biegniecie i robicie sobie taki marszobieg, biegniecie trochę, trochę idziecie, znowu biegniecie, znowu idziecie i sobie tak robić przez jakieś pierwsze trzy cztery miesiące, budować sobie taką bazę, bazę tlenową, trenować wasz organizm, żeby się przyzwyczajał do biegania, żeby budował tą wydolność.
Taką uniwersalną zasadą jest to, aby trzymać się tętna sto pięćdziesiąt. Jeżeli biegniecie na przykład, zakładacie, że przebiegniecie trzy kilometry, patrzycie sobie, o, mam tętno sto pięćdziesiąt, pierwszy kilometr super, potem nagle wam wyskakuje ponad sto pięćdziesiąt, no to sobie idziecie przez kawałek albo stoicie i nie ma w tym nic złego. Takie biegi, nawet takie wolne, przerywane staniem, także budują taką bazę pod to, żeby potem móc biegać coraz dłuższe dystanse, coraz szybciej i przy tym się nie męczyć. Pytanie, skąd macie wiedzieć, jakie macie tętno, jeżeli chcecie trzymać to sto pięćdziesiąt. Tutaj przychodzi kolejna rada, czyli jak najszybciej kupcie sobie zegarek do biegania.
My mamy Garmina Forerunner pięćdziesiąt pięć. Jest chyba taki jeden z najtańszych z takich profesjonalnych zegarków do trenowania, a jest naprawdę no, bardzo porządny. Taki zegarek naprawdę bardzo ułatwia sprawę, no bo właśnie możecie sobie pójść, monitorować to tętno. Jeżeli je przekroczycie, no to sobie wtedy zwolnić. Też ten zegarek ułatwia to utrzymanie się w tym bieganiu, bo można, macie tyle statystyk, że można sobie to uznać trochę za bardzo taką grę po prostu. Możecie sobie levelować statystyki.
To jeden z najtańszych zegarków w ofercie Garmina i ja uważam, że zegarek jest niezbędny. Jest to przydatne właśnie przy trzymaniu tego tętna sto pięćdziesiąt na początku, dzięki czemu się po prostu nie zajedziecie na, na, na treningach i wrócicie na następny trening. Następną równie istotną rzeczą co zegarek są buty do biegania.
I buty są o tyle istotne, bardzo chłoną energię z asfaltu i amortyzują nasz krok. Dzięki temu, wiadomo, odciążają stawy kolana i to czuć od razu. Teraz nowe buty biegowe są tak już zaawansowane, jak włożycie w stopę, to czuć od razu tą miękką amortyzację i ja mogę tu polecić moje buty.
To są Asicsy.
Puls piętnaście. Wyklepałem w nich już pięćset sześćset kilometrów w tym roku. One kosztują około czterech stówek, także nie są również jakieś niesamowicie drogie. No tak jak zwykłe buty teraz. Mogą służyć nie tylko jako buty do biegania, a tak naprawdę buty do chodzenia na co dzień. Tu
Szczególnie gdy teraz się robi coraz cieplej, nadchodzi lato, one są przewiewne, wygodne, więc można sobie ich po prostu, ja tak robię na przykład, że sobie po prostu chodzę w nich na co dzień.
Pomyślcie sobie o tym w ten sposób, że zamiast kupować kolejne buty na lato, kupicie buty jeszcze z dodatkową funkcją, czyli funkcją biegania, możecie w nich popylać sobie na treningi, a naprawdę mogę polecić. To są jedne z tańszych butów do biegania, takich yy, zaawansowanych powiedzmy, już specjalistycznych, a, a robią super robotę.
Też jedną z takich rzeczy, które mi przynajmniej najbardziej ułatwiły to trzymanie się w tym bieganiu, było to, że ustaliliśmy sobie na początku jakiś cel. Moim na przykład celem było przebiegnięcie półmaratonu poniżej dwóch godzin. To może być jakikolwiek cel, to może być przebiegnięcie dziesięciu kilometrów, pięciu kilometrów, to też zależy, z jakiego poziomu startujecie, ale jeżeli mamy jakiś taki cel, coś nam się podoba, widzimy tych ludzi, którzy tam biegają maratony i tak dalej na stojara, no to o wiele łatwiej będzie pójść na kolejny bieg, na kolejny trening, mając w głowie to, że trenujecie, żeby też tam kiedyś pobiec i to osiągnąć.
Jeżeli już zaczniecie sobie biegać, trzymacie sobie to tętno sto pięćdziesiąt, klepiecie sobie tą bazę, warto także przed treningiem zjeść jakieś węglowodany. Węglowodany to jest paliwo, które nasze ciało przepala podczas treningu. My zazwyczaj jemy albo grzanki z dżemem
Jakiegoś banana na przykład.
i płatki śniadaniowe. To są takie produkty, które mają bardzo dużo węgli, nisko białko, nisko tłuszcz. Nie potrzebujemy białka i tłuszczu, bo one zamulą nasz żołądek.
Warto unikać w posiłkach przed biegami białka i tłuszczu, one są takie ciężko strawne, potem jak zjecie za dużo tłuszczu czy za dużo białka, to biegniecie i chce wam się żygać. Także właśnie wybierać takie produkty, które mają dużo węgli, jak najmniej białka i jak najmniej tłuszczu, wtedy będzie wam się najlepiej biegło, najwięcej będziecie mieli siły i energii. Teraz szczególnie jak nadchodzą cieplejsze dni, nadchodzi lato, no to nasz organizm bardzo się poci. Dlatego warto pamiętać, żeby albo suplementować elektrolity, to są minerały, które są potrzebne organizmowi do tego, żeby nie łapały was jakieś skurcze podczas biegu.
Żebyście się nie odwodnili również.
Tak, dokładnie. I można to też robić, jeżeli nie chcecie kupować jakichś suplementów. W tych posiłkach, w których jest to możliwe, żeby zwiększyć ilość soli, którą sobie dorzucacie, bo w soli jest dużo sodu.
I to jest bardzo ważne, będzie Wam się lepiej biegło, nie będą Was łapały skurcze, także warto, warto o tym pamiętać.
Kiedy już sobie pobiegaliście, ogarniacie trochę coraz bardziej temat, warto pamiętać o dwóch błędach, które robią początkujący biegacze. Jeden, taki chyba najbardziej powszechny, wyciąganie nogi za daleko przed siebie. Optymalna pozycja podczas biegania jest wtedy, kiedy stopa ląduje Wam na wysokości biodra. Dzięki temu ten bieg jest najbardziej ergonomiczny. Druga równie istotna sprawa jest to, aby starać się biegać albo na płaskiej stopie, albo na podbiciu stopy. Ponieważ jeżeli lądujecie na piętę albo na palce, no to przeciążacie którąś stronę swojej nogi. Ja tak miałem na przykład. Lądowałem chyba na pięcie albo na palcach, to nawet nie jest istotne. W każdym razie miałem bardzo duże spięcia piszczeli. I to właśnie dlatego, że przez cały bieg przeciążałem tylko jedną stronę, no i po prostu w końcu mnie dojeżdżał jakiś skurcz.
No ja miałem dokładnie tak samo. Straszne mnie skurcze łydek łapały, a gdy poprawiłem sobie tą technikę biegu i ląduję teraz tak bardziej na śródstopiu, ta energia jest tak bardziej rozłożona na całe nogi i po prostu nic mnie już nie boli, mogę sobie przyjemnie biegać.
W każdym treningu warto poświęcić dosłownie trzy cztery minuty na szybkie rozciąganie. Nie chodzi tu o to, abyście robili trzydzieści minut rozciągania po każdym treningu, bo nikomu się po prostu nie chce tego robić. Natomiast takie trzy minuty wystarczą, aby poprawić po prostu kondycję waszego ciała, żeby to ciało lepiej się regenerowało.
Też jeżeli się rozciągacie, to można sobie dorzucić taki dodatkowy sposób regeneracji, jakim jest rolowanie się. Raz w tygodniu w zupełności wystarczy. Można sobie kupić taki no roller, taki wałek do rolowania swoich nóg i to pomoże Wam po prostu w regeneracji ciała, w regeneracji nóg i pomoże uniknąć jakichś niepotrzebnych kontuzji i bólów. Także jeżeli się rozciągacie, przynajmniej te trzy minutki naprawdę wystarczą po treningach i jeszcze się raz w tygodniu porolujecie, no to naprawdę będzie C.
Podsumowując to, co chcę, żebyście zapamiętali z tego filmu najbardziej, bo myślę, że na tym wysiada dziewięćdziesiąt procent ludzi, która chce zacząć biegać lub próbuje zaczynać biegać, tu nie żyłowanie na, na samym początku. Musicie zacząć o wiele wolniej niż wam się wydaje. Jeżeli te pierwsze treningi to będzie marszobieg, trochę marszobiegu, trochę biegu. Ja wiem, że może nie każdemu się to podoba, bo jak to są jacyś napaleńcy, jak ja na przykład tak miałem, no to ja nie chciałem maszerować, ja aż wychodziłem biegać. Ja przetrwałem to, na to zajeżdżanie, natomiast wiem, że dużo osób po prostu by tego nie przetrwała, bo odpuściłaby, bo to jest naprawdę ciężkie, szczególnie na początku, kiedy ciało jest nieprzyzwyczajone, kiedy szybko skacze tętno do góry, nie ma się kondycji, po prostu no ciało musi się zaadaptować jak do każdego, każdej nowej czynności, to jest coś normalnego, a zajeżdżanie się na początku prowadzi właśnie do tego, że tętno dwieście, wypluwasz płuca, no i nie masz ochoty iść drugi, drugi raz nazajutrz znowu pobiegać, nawet tych trzech kilometrów.
no bo wiesz, że to jest katorga. No a nie o to w tym chodzi. Oczywiście bieganie jest zdrowe dla organizmu, ale to także ma być fun. To ma być coś zabawnego.
No.
Sport ogólnie ma dawać radochę i myślę, że powinno się to do tego sprowadzać.
To jest bardzo ważne. Na sam koniec dnia chodzi o to, żeby czerpać z tego radość, nie narobić sobie żadnych nowych bólów i kontuzji, tylko żeby czuć się dobrze ze sobą, czuć się zdrowym. Dlatego pamiętajcie o tym, żeby się nie zajeżdżać na samym początku, bo to po prostu nie o to tu chodzi. Po biegu i kurna się zastanawiać, że Jezu, jutro znowu i taka torga. To nie o to tu po prostu chodzi, bo to jest fajne, można czerpać z tego radość, tylko trzeba to zrobić z głową.
Jeżeli chcielibyście, żebyśmy nagrali filmik, w jaki sposób układać plan treningowy, jak już po tych pierwszych trzech, czterech miesiącach klepania bazy, czyli tych biegów do tętna sto pięćdziesiąt, ktoś chce dalej progresować w bieganiu, możemy taki film nagrać, napiszcie tylko komentarze, my chętnie się podzielimy z wami naszym krótkim, ale bardzo intensywnym doświadczeniem w bieganiu.
Też jeżeli uważacie, że czegoś nie powiedzieliśmy, a znacie się na bieganiu, biegacie i myślicie, że coś można było dopowiedzieć, to napiszcie w komentarzach też, jak jest ktoś nowy w tym sporcie, to będzie mógł sobie wejść, poczytać, może coś trafnego akurat mu przekażecie. Także piszcie komentarze.
Kasper ma rację, jak czegoś nie dopowiedzieliśmy. Ten filmik ma być takim instruktażowym filmem dla osób naprawdę początkujących. Jeszcze raz powtórzę, ale to jest naprawdę ważne. Nie zajeżdżajcie się. Pierwsze treningi mogą być to marszobiegi, mogą być to y, takie krótkie interwały, trochę truchu, trochę chodzenia. Y, trzymajcie to tętno sto pięćdziesiąt, kupcie sobie zegarek, on naprawdę dużo zmienia. Kupcie sobie dobre buty. Ja polecam te moje Asicsy, super są. Jeżeli już pobiegacie, czujecie jakieś spięcia, może łydki, może piszczele, nagrajcie się, zobaczcie, jak ta wasza technika wygląda, co jest do poprawy. Pamiętajcie, żeby lądować na biodro i na płaską stopę. Suplementujcie sobie sól i elektrolity, szczegól-, szczególnie latem, jak się dużo pocicie, żeby po prostu organizmu nie odwodnić.
Też jeżeli macie taką możliwość, to możecie sobie zrobić elektrolity, wziąć w bidonie na trening, sobie zostawić w krzakach, czy jeżeli biegacie na bieżni, to sobie wziąć ze sobą i między seriami, czy podczas biegu sobie trochę tej wody z elektrolitami łykać.
I znajdźcie sobie cel, cel, do którego będziecie dążyć i który będzie wam sprawiał radochę. Cel biegowy, oczywiście.
No.
Lajki, subskrypcje i piszcie komentarze, chętnie poczytamy. Piszcie, co chcecie, żebyśmy nagrali. Mamy dosyć dużą wiedzę na temat różnych sportów, siłownia, bieganie. Także chętnie, chętnie się z wami podzielimy, bo są ludzie, którzy chcą zacząć, a po prostu nie wiedzą jak. My też byliśmy w tym miejscu, sami się uczyliśmy, popełnialiśmy błędy, wyciągaliśmy wnioski. Wy nie musicie tych błędów popełniać. Napiszcie, tak, napiszcie, co chcecie wiedzieć.
Macie nas. <laughs>
Dobra. Git.